Witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj zrobimy sobie wszystkie dostępne krzyżówki. Mam krzyżóweczkę za 3 zł, za 5, za 10 i za 30 zł. Zaczynamy od tej, częściowo wydrapane są krzyżówki. Zaczynamy od tej za 3. Tutaj zostały nam 4 litery, 4 litery, <laughs> dobrze mówię. I zapraszam do oglądania. Tutaj nie mamy żadnego wyrazu jeszcze ułożonego. Kolejna literka to L. I szukamy. Tu mamy L, stół mi się trzęsie, ale może będzie dobrze widać. Dobrze widać. Tutaj mamy L, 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 L. I tyle. <clears throat> Kolejną literką jest C. C, szukamy C tutaj. I tyle. Kolejna litera to litera G. G mamy tutaj i tutaj. Tak, tutaj i tyle. Nie mamy żadnego wyrazu, żadnego. I ostatnia literka to literka U. Tutaj mamy w słowie lupa i to jest nasz pierwszy wyraz. Tutaj mamy U, tutaj U i tyle. I tak, M, R nie było, S, Z też nie było, W nie było, H nie było, T było. To jest nasz drugi wyraz. Egipt i lupa. Z nie było, W nie było, R, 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 R. Czyli mamy dwa wyrazy, ta krzyżóweczka jest pusta. Sprawdzimy literki, bo tu się łatwo pomylić. U, B, S. Czyli krzyżóweczka za 3 zł jest przegrana. Teraz przechodzimy do krzyżówki za piątkę. Tutaj też żadnego... Nie, przepraszam, jeden wyraz mamy Bóg. Tu sobie zaznaczyłam czarną kreską. Czyli jeden wyraz w jednej krzyżówce. Odkrywamy kolejną literkę, literka Z i szukamy. Tutaj mamy Z, tutaj mamy Z, tutaj Tyle. W drugiej krzyżówce tutaj mamy Z i mamy słowo beach. Tutaj mamy Z. Tutaj i tyle, tak? W bonusie nie mamy. Kolejna literka to litera V. Literki V nie widziałam w ogóle, ale może po drodze gdzieś zobaczymy. Literka J. Literka J. Tu nie ma. Tu nie ma, tutaj jest. Tyle. W drugiej krzyżóweczce mamy tutaj. I tyle. I ostatnie dwie literki, litera W. Mamy tutaj i tutaj. Z tej strony mamy w słowie kiwi i mamy drugi wyraz, bo tu był ten. I tutaj mamy kiwi. Sobie tak pozaznaczamy. W szukamy. Ale W już nie ma. I ostatnia literka to litera L. Tutaj mamy w słowie Leszno, tu mamy lato, czyli drugi wyraz w tej krzyżówce. Tu mamy L, tu mamy L, tutaj tyle. Tutaj mamy w słowie lupa, tutaj, tutaj i tyle. Teraz zobaczymy, już nie będziemy sprawdzać tych liter, bo jest ich sporo, tutaj pozostawało. Sprawdzimy sobie od razu literki kontrolne. S, G, S, G, D. S, G, D, czyli druga krzyżówka za 5 zł jest pusta. Przechodzimy do tych większych. Nie bardzo mi się mieści, ale jakoś będziemy sobie radzić. Tutaj mamy, w pierwszej krzyżówce nie mamy słowa. Bonusa nie mamy. Tutaj mamy słowo Bóg i Kuba.
Czyli dwa słowa. I w trzeciej mamy dukla, jedno słowo. No ale mamy jeszcze 6 literek. To sprawdzamy, o tak, żebym mogła przesuwać. Kolejna literka to literka Y. I szukamy Y. Tu nie ma, tu nie ma. Tutaj jest Y. Czyli jedno Y w tej krzyżówce. W bonusie nie ma. Druga krzyżówka Y. Y jest tutaj, tutaj i tutaj. Tak, to by było na tyle. I ostatnia krzyżówka. Litera Y jest tutaj i tutaj. Tak. Następna literka to literka F. Szukamy F. Elf. Mamy pierwsze słowo, ja je sobie od razu zaznaczę, bo ja tu się zgubię. Dobrze. F. Tutaj F. F, F, F. Dobrze, w bonusie mamy F. Tutaj szukamy, nie ma F. I w ostatniej jest F. Nie ma F. Dobra. Kolejna literka to literka M. Tak. I szukamy w pierwszej krzyżówce. Tutaj jest M. Tutaj. Tutaj. Zaraz mi statyw spadnie, przepraszam. O, okej. Gdzieś tą krzyżówką podpycham go. Literka M. Tutaj. M, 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 M. Nie ma M. W drugiej krzyżówce M. M jest tutaj. I tyle. I w ostatniej krzyżówce M jest tutaj. Tak, wszystko gra. Gra i buczy. I więcej M nie ma. Kolejna literka, literka J.
Tutaj mamy J. <clears throat> I jeszcze gdzieś mamy, tutaj mamy J. Tutaj mamy J. Tak. Tutaj mamy J. Tutaj. I tutaj. I tyle. Kolejna litera, przedostatnia W. I W mamy tutaj. W, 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 W. W, W, W. I ostatnia krzyżówka W w słowie nazwisko. I tyle. No i ostatnia litera. Ostatnią literą jest S. Literka S i szukamy. Mamy tutaj i mamy słowo szata. Zaznaczamy je od razu. Tak. S. Tutaj mamy S. I tutaj mamy S. W słowie bonusowym mamy S. I od razu sprawdźmy. R nie było, N nie było, C nie było, G nie było, C nie było, G, R, C, R. Czyli w pierwszej krzyżówce mamy dwa słowa z tego co widzę. Tu nie ma słowa, tu nie ma, nie ma, nie ma. Elf i szata. Czyli pierwsza krzyżówka jest przegrana. Szukamy tutaj S. W słowie szaman, ale nie było N. Tutaj w słowie ser nie było R. Sezon. H było H. P. P nie było, C nie było, R, N, R nie było, P nie było, G nie było, C też nie było. Czyli ta krzyżóweczka też jest przegrana z tego co widzę. Bóg, Kuba. Tak, ta krzyżóweczka też jest przegrana. Bonusa nie mamy, bo nie mamy R. I ostatnia krzyżówka, szukamy S.
Tutaj mamy S. Tutaj mamy A niezdrapane. S, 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 S. Nie ma S. Jest słowo dukla i tak, J, było J i Azja, słowo Azja, słowo Azja. R nie było, G, N, N, N nie było, V nie było, C, N nie było, P nie było, N, R, G, no to lipa. Azja i Dukla, czyli ta krzyżóweczka jest przegrana. Trzecia krzyżówka i trzecia przegrana. Chyba że jestem niewidoma. P, B, U. Przegrana krzyżóweczka, czyli trzy krzyżówki za piątkę, dyszkę i trójkę mamy przegrane. I została nam wielka krzyżówka. Zobaczymy, co ona nam tutaj pokaże. Tutaj z tego co pamiętam, to nie było żadnego wyrazu jeszcze ułożonego. Żadnego. I zostało nam 6 liter. I odkrywamy kolejną. Literka F. I szukamy literki F. Tutaj to można dopiero oczopląsu dostać. Literka F. W tej krzyżówce nie widzę. Tutaj mamy F, czy nie mamy F? Tutaj mamy. Nie mamy. W bonusach też nie mamy. Kolejna literka to literka K. Literka K. Tutaj mamy K. Nie wiem, czy muszę zerkać, czy ładnie widać wszystko. Literka K. Tutaj K. O, mamy pierwsze słowo okno, od razu zaznaczymy. Znowu odepchnęłam statyw. Dobra. Wszystko widać? Wszystko widać. Słowo okno, literka K. Literka K. Tutaj. Tutaj. O, literka F była, tak? To tu mamy F. Tutaj mamy F. Teraz tutaj coś nie widać tych na różowym tle.
K. Literka K. Literka K. Nie ta krzyżówka. Myślałam, że to ta, ale to była ta krzyżówka. Tu w tej krzyżówce jest ukryte moje imię. Ale była przegrana niestety. Tu myślałam, że to w tej, a to było w tamtej. K. Tutaj K już nie ma. W bonusach jest tutaj. I tyle. Kolejna literka. Literka J. Tutaj. Tutaj już próbuję się skupić, żeby to nie trwało wiecznie. Tutaj. I tyle. W słowie Jan, Beniamin i tutaj. Tyle. W bonusach nie ma. Kolejna literka to literka I. I zdrapujemy. Zdrapujemy I. I, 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 I. I, I, I. I. Tutaj mamy I. Tutaj mamy I. Mamy kolejne słowo, za chwilę je zaznaczę. I tu I. Kolejne słowo to słowo bierki. Chyba wszystkie I. I teraz w drugiej krzyżóweczce mamy w słowie kwit, Beniamin, Iga, Indiana, Lipa. Tak, w bonusach nie ma. Przed ostatnią literką jest G. I gdzieś mamy G. Mamy tutaj G. Tutaj w słowie Ganzes dwa razy G. I tyle. W kolejnej krzyżówce mamy tutaj G i tutaj G. OK. I ostatnia literka, literka T. Tutaj mamy w słowie eter i to jest nasze drugie słowo. Trzymajcie kciuki, żeby ten draping nie był totalną porażką. T, literka T. Tutaj mamy w słowie azot.
I tyle niestety. Tutaj mamy w słowie teledysk, kwit. To jest nasze drugie słowo. Z tej strony za moment. Tutaj jeszcze przepatrzę to. I tutaj T. Czyli tu mamy kwit i no, pisz. Nie bardzo chcę długopis po tym śliskim pisać, ale może jakoś poradzimy. W bonusach nie ma, więc sobie sprawdzimy. Tutaj mamy dwa słowa, z tego co widzę. Trzy słowa. Bierki, okno, eter. Ale potrzebujemy 5 słów. No i wątpię, żeby tu coś AD nie było. AD, AD, L, L nie było, P też nie było, H, H nie było. Czyli trzy słowa w tej krzyżówce. Tutaj mamy dwa, kwit i rygor i zobaczymy dalej. H nie było, L nie było, D nie było, P nie było. No to pięknie. Czyli ta krzyżóweczka też jest przegrana. <laughs> Super. Po prostu chyba pech powraca. No dobra, to tak, krzyżówka przegrana, przegrana, przegrana i przegrana, czyli 48 zł na minusie. Pozdrawiam serdecznie. Do zobaczenia w następnym odcinku. Pa!